Progres, nie perfekcja. Lepiej z błędem zacząć, niż perfekcyjnie zwlekać. Lepsze zrobione niż doskonałe. Bój się i rób. Spotkałeś się już wcześniej z tymi pojęciami? To są hasła, które bardzo często mnie motywowały do tego, żeby zacząć jakiś projekt. W tym filmie chciałabym Cię zainspirować moją historią do rozwijania swojego biznesu i tworzenia własnych produktów online. Witam Cię na moim kanale. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, ja nazywam się Klaudia Stawiarska i tutaj dzielę się moją wiedzą i doświadczeniem z początkującymi przedsiębiorcami w internecie oraz twórcami internetowymi, którzy rozwijają swoje marki i chcą zarabiać online. Odkąd spełniłam swoje marzenie 7 lat temu o zamieszkaniu na Teneryfie, również inspiruję do odważnego spełniania marzeń i życia na własnych zasadach. Także jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to zachęcam Cię do subskrypcji, ponieważ w każdym tygodniu dzielę się nowym wideo w temacie biznesu i marketingu online. A w tym filmie podzielę się moją historią, jak zaczęłam tworzyć kurs Canva Master, jak wyglądała moja droga i dlaczego warto zastosować zasadę progres, nie perfekcja. Tak więc końcem 2022 roku pomyślałam, że fajnie by było zaktualizować mój poprzedni kurs z Canvy, kurs Mistrz Grafiki i Projektowania, który udostępniłam w 2019 roku. Pomyślałam, że w Canvie doszło tak wiele nowych funkcji, że warto by było to wszystko pokazać jeszcze raz. Tak więc na początku był pomysł, że zrobię aktualizację i ten nowy kurs będzie trwał około 5 do 6 godzin, w którym wyjaśnię jeszcze raz od początku cały panel i pokażę, jak projektować krok po kroku różnego rodzaju grafiki do naszego biznesu online. Rozpisałam sobie taki początkowy plan, gdzie będę po prostu realizowała krok po kroku lekcje, które zaplanowałam sobie w tym kursie. No i zaczęłam nagrywanie. Muszę przyznać, że początki mojego nagrywania były bardzo trudne, dlatego że nie umiałam sklecić <laughs> zdania i nawet w ogóle jakoś nie potrafiłam się wypowiadać do kamery, ale mimo wszystko nagrywałam. Tak więc nagrywałam lekcja po lekcji, jedna po drugiej, przy okazji poznając nowości w Canvie, gdzie przy okazji też się uczyłam gdzieś tam z internetu, co nowego się pojawiło w Canvie. Więc w rezultacie podczas nagrywania kursu Canva Master wyszło aż 9 godzin lekcji, które są poświęcone tylko i wyłącznie tematowi projektowania grafik w Canvie. Jeśli chodzi o wideo, to pomyślałam sobie, że nagram jedną lekcję, która będzie wyjaśniała, na czym polega edycja i montaż wideo w Canvie.
Natomiast kiedy zaczęłam więcej grzebać i odkrywać, jakie są możliwości i funkcje projektowania wideo w Canvie, tak bardzo się tym zachwyciłam, że stwierdziłam, że nie mogę wyjaśnić tylko panelu, jak edytować wideo, tylko od razu chcę pokazać, jakie wideo możemy tworzyć, z jakimi efektami i jak wykorzystać pełen potencjał tego darmowego programu. Tak więc zaczęłam nagrywać kolejne lekcje, które były poświęcone projektowaniu wideo w Canvie. I tym sposobem powstało kolejnych 7,5 godziny nagrań tutoriali na temat tego, jak tworzyć profesjonalne wideo w Canvie. Więc stwierdziłam, że w sumie jest to zbyt obszerny temat, żeby dawać to wszystko razem w jednym produkcie. Tak więc stwierdziłam, że podzielę te dwa kursy na dwa oddzielne produkty dla dwóch oddzielnych grup osób, które będą zainteresowane tym kursem. Pierwszy kurs grafika to kurs dla osób, które chcą rozwijać swoją umiejętność projektowania graficznego lub w ogóle chcą się nauczyć projektowania w Canvie. A drugi kurs, czyli kurs Canva Master Video, dla osób, które chcą nauczyć się tworzyć profesjonalne wideo w Canvie dla swoich mediów społecznościowych oraz dla swojego biznesu. Więc dzięki temu rozszerzyłam jakby moją ofertę na dwa oddzielne produkty, zamiast tworzyć jeden, który miał trwać tylko 5 godzin. W rezultacie wyszło 17,5 godzin materiału wideo. Więc początkowy pomysł był taki, że to będzie prosty produkt, kurs, który będzie aktualizowany z poprzedniego kursu. Natomiast w trakcie wyszło tak, że powstał kombajn wiedzy, który stworzył dla mnie dwa produkty. Oprócz tego zaczęłam powoli również projektować różnego rodzaju bonusy, PDF-y i ebooki, które wzbogaciłyby wartość tego kursu. Więc pierwszym e-bookiem, który postanowiłam dołożyć do mojego kursu Canva Master Grafika, to e-book ze 115 pomysłami na posty, podzielonymi na różne kategorie postów. Następnie stworzyłam takiego e-booka, w którym udostępniam ponad 100 słów kluczowych, dzięki którym znajdziemy wyróżniające się elementy w bibliotece Canvy. I jak już stworzyłam te e-booki, to pomyślałam, że fajnie byłoby dodać jakieś szkolenie, które by pomogło w automatyzowaniu tych wszystkich postów. Więc zdecydowałam nagrać tutorial, jak automatyzować posty w MetaSuite za darmo, czyli na Facebooku do Facebooka i Instagrama. Dodatkowo do kursu Canva Master Video dołożyłam kolejnego e-booka, jakim jest 370 pomysłów na rolki dla 16 różnych branż. Kiedy tworzyłam te e-booki, pomyślałam, że fajnie byłoby również dołożyć do tego tutorial, w którym pokażę, jak edytować w szybki i prosty sposób wideo bezpośrednio w telefonie. Także postanowiłam nagrać szkolenie, w którym pokazuję krok po kroku, jak edytować wideo w darmowej aplikacji CapCut, żeby właśnie móc połączyć te projekty z Canvy właśnie z aplikacją CapCut. Poza tym, kiedy już stworzyłam te e-booki i te dodatkowe szkolenia, pomyślałam, że fajnie byłoby jeszcze dorzucić jakieś dodatkowe szkolenie, które tłumaczyłoby krok po kroku, na czym polega budowanie marki przez social media i od czego w ogóle zacząć, jeśli jeszcze nie mam nic, czyli nie mam żadnej marki lub być może jestem na początku swojej drogi i nie wiem, od czego zacząć. Także zaczęłam projektować takie mini szkolenie, z którego właściwie wyszedł mini kurs, bo to szkolenie miało trwać pół godziny, a wyszło takie konkretne szkolenie, taka skondensowana pigułka wiedzy, w której przez 3,5 godziny właśnie tłumaczę krok po kroku, od czego zacząć, kiedy nie masz nic lub kiedy masz już swoją markę, ale nie wiesz, w jaki sposób masz ją rozwijać, żeby na niej zarabiać. Także stworzyłam właśnie dodatkowo ten mini kurs, który stwierdziłam, że dodam go do mojego sklepu dodatkowo jako oddzielny produkt, żeby mogły skorzystać z niego również osoby, które chcą mieć dostęp tylko do takiego właśnie kursu. I oczywiście do tego mini kursu stworzyłam workbooka, który wspiera wiedzę w tym kursie. Więc uczestnik kursu wypełnia workbooka równolegle z lekcjami, które przerabia i w ten sposób tworzy swój długoterminowy plan marki i biznesu, na którym będzie zarabiać przez internet. Także właściwie na początku miał być mini kurs Canvy, który będzie aktualizacją mojego poprzedniego kursu, a właściwie powstał mega kurs, który ma 17,5 godziny wiedzy tylko i wyłącznie w temacie Canvy, no i dodatkowo 3,5 godziny wiedzy, jeśli chodzi właśnie o budowanie marki online. Oprócz tego są dodatkowe tutoriale, gdzie znajduje się 3 godziny kolejnych nagrań wideo, no i jeszcze te wszystkie ebooki i PDF-y, które dołączam do kursu. Więc na początku, kiedy tworzyłam ten kurs i w ogóle wszystkie te produkty, to nie do końca byłam pewna, co ja chcę stworzyć i co w tym produkcie będzie się znajdowało. Natomiast po drodze znajdowałam dużo fajnych inspiracji, dużo pomysłów i właściwie robiłam selekcję, które będę pomysły realizować i je właśnie realizowałam. Summa summarum, na końcu wyszło tak, że zamiast jednego mini kursu, który miał być aktualizacją z mojej poprzedniej edycji, Powstały tak naprawdę 3 oddzielne kursy i dodatkowo ebooki, które również oddzielnie sprzedaję w moim sklepie. Więc tak naprawdę stworzyłam nowy asortyment produktów w moim biznesie, który już teraz dla mnie zarabia. Oprócz tego również planowałam, że dołożę do tych wszystkich bonusów jeszcze jeden e-book. E-book, który jest teraz u mnie w sklepie bardzo popularny, e-book pod tytułem Skarbiec Skryptów. Miał to być na początku e-book, który będzie pomagał ludziom tworzyć gotowe treści do właśnie grafik i wideo, które będą udostępniali w social media. Więc stworzyłam e-book z gotowymi skryptami, gdzie wystarczy, że skopiujesz i wkleisz swoją historię, czy jakieś swoje tipy, czy jakieś inne wskazówki dla swojego odbiorcy w Twojej niszy i właściwie nie musisz jakoś specjalnie zastanawiać się nad formatem tego posta, nie musisz zastanawiać się nad nagłówkiem, nad wezwaniem do działania i tak dalej, dlatego że wszystko jest gotowe właśnie po kolei ułożone w tych scenariuszach tekstów. I na początku myślałam, że stworzę 10 takich przykładowych, które dam dla moich kursantów, żeby było im łatwiej tworzyć właśnie takie treści w połączeniu z grafikami i wideo. Natomiast w rezultacie powstał e-book, w którym jest 177 gotowych skryptów do właśnie treści na social media, które tak właściwie sama stosuję na co dzień. Więc ten e-book stał się tak bardzo wartościowy i tak bardzo unikatowy, że stwierdziłam, że nie mogę dać go jako bonus w tym kursie, ponieważ i tak daję bardzo dużo bonusów i dodałam go do sklepu jako oddzielny produkt. Natomiast jeżeli chciałbyś zobaczyć, jak wygląda ten e-book od środka i chciałbyś mieć dostęp w ogóle do tych wszystkich gotowych scenariuszy, to stworzyłam taką mini wersję tego e-booka. Jest to mini skarbiec skryptów, w którym otrzymujesz 20 gotowych właśnie takich scenariuszów, tekstów do skopiowania. Także jakbyś chciał podbrać tego mini e-booka, to możesz go pobrać za darmo. Zostawię link pod tym filmem. I kontynuując tą historię, kiedy tworzyłam te produkty, to stwierdziłam, że fajnie by było, żeby te wszystkie produkty były na mojej niezależnej platformie kursowej. Dotychczas wszystkie moje kursy były na platformie z Teachable, gdzie musiałam jakby odsyłać moich odbiorców na oddzielną platformę poza moją stronę internetową. I powiem szczerze, że nie do końca mi się to podobało, natomiast to było dobre dla mnie rozwiązanie, kiedy tworzyłam po raz pierwszy kurs w 2018 roku. Natomiast teraz mamy 2023 i stwierdziłam, że jest czas, żeby wejść na kolejny level, więc postanowiłam wykupić sobie kurs, w którym uczę się, jak krok po kroku stworzyć swoją własną platformę kursową. I kiedy podjęłam decyzję o tym, że stworzę swoją platformę kursową, to wydawało mi się, że zajmie mi to zaledwie kilka dni i będę mogła już w końcu zacząć sprzedawać moje produkty, które z taką radością i entuzjazmem utworzyłam. Natomiast okazało się, że Tworzenie swojej platformy kursowej wcale nie było dla mnie takie proste, pomimo że znałam już podstawy WordPressa, WooCommerce'a i Elementora. Natomiast chciałam powiedzieć, że było bardzo dużo po drodze momentów, w których myślałam, że się poddam i zrezygnuję. Było bardzo dużo momentów, w których stwierdziłam, że nie jest to profesjonalne i chyba nie będę gotowa tego sprzedawać. I dlaczego Ci o tym wszystkim mówię? Ponieważ chciałabym Cię zainspirować do tego, że nawet jeśli wydaje Ci się teraz, że nie jesteś gotowy do tworzenia swojego produktu lub być może masz mało profesjonalną wiedzę lub nie masz wystarczającego doświadczenia w jakimś temacie, to właściwie nie ma to takiego znaczenia jak to, żebyś po prostu podjął decyzję. Bo jak podejmiesz decyzję, że okej, robię to, to naprawdę gwarantuję Ci, że po drodze zaczną pojawiać się jakieś rozwiązania. Będziesz miał coraz więcej pomysłów, będziesz miał coraz więcej inspiracji i tak naprawdę to, co wydaje się na początku, że będzie czymś małym, co nie będzie miało żadnego znaczenia, nagle może okazać się, że będzie to wielkim biznesem. Bo zobacz, u mnie był pomysł, że ja tylko zrobię aktualizację mojego poprzedniego kursu, co miało mi zająć to maksymalnie tydzień czasu, a w rezultacie zrobiłam 3 kursy, które wszystkie tak naprawdę mam teraz udostępnione w sklepie i właściwie jest to cały nowy asortyment mojego biznesu online. Więc wszystko tak naprawdę zajęło mi 5 miesięcy czasu, czyli tworzenie kursów łącznie z stworzeniem tej platformy kursowej. Natomiast muszę tutaj przyznać, że była to bardzo konsekwentna praca, gdzie codziennie wieczorem siadałam, kiedy mój synek szedł spać i wieczorami nagrywałam wideo. Wieczorami nagrywałam wideo, a kiedy w dzień mój synek był w przedszkolu, to te wideo edytowałam. Stworzenie tego kursu nie było dla mnie najprostszym zadaniem, ponieważ wychowuję samodzielnie mojego synka i nie mam zbyt wiele czasu. Jestem mamą na Teneryfie, która nie ma tutaj żadnej rodziny ani nikogo, kto zająłby się Kacperkiem. Dlatego ja chciałabym zachęcić wszystkich, którzy mają ograniczony czas, a bardzo chcą zarabiać przez internet, żeby po prostu pomimo wszystko, pomimo tego, że macie bardzo ograniczony czas, zaczęli to działanie. Bo nawet jeżeli nie zrobicie tego w miesiąc czy dwa, tak jak ja sobie na przykład planowałam na początku, i nawet jeżeli zajmie Wam to 5 czy nawet więcej miesięcy, to mimo wszystko warto to robić. Dlatego, że później będziecie mieli swój produkt, który będzie w internecie, w Twoim sklepie internetowym i będzie on zarabiał dla Ciebie pasywnie. Ja już wiem, co to znaczy zarabianie pasywne, dlatego że kursy, które stworzyłam w 2018 i 2019 roku, zarabiają dla mnie do dzisiaj.
I tak naprawdę stworzyłam cały marketing organicznie poprzez tworzenie kontentu na moim kanale YouTube. Także bardzo zachęcam Cię również do budowania Twojej marki online, ponieważ to na pewno wesprze Twoją dalszą sprzedaż produktów, które stworzysz. Więc właściwie dlatego stworzyłam ten film, ponieważ chciałam Cię zainspirować, zmotywować i pokazać, że ja też nie jestem taka perfekcyjna, co niektórym ludziom się wydaje i ja też mam wyzwania, jeśli chodzi o rozwijanie mojego biznesu. Natomiast cechuje mnie jedna bardzo ważna rzecz. Kiedy postawię sobie cel i podejmę decyzję, że będę działała, aż go osiągnę, to ja z konsekwencją działam pomimo różnych trudności. Tak długo działam, aż ten cel osiągnę. I tym sposobem osiągnęłam cel po 5 miesiącach zamiast po tygodniu czasu, natomiast stworzyłam biznes, który teraz dla mnie zarabia. Więc jest to film z trochę innej serii filmów, które udostępniam na moim kanale ostatnimi czasy, ale mam nadzieję, że dałam Ci trochę inspiracji, motywacji i kopa do działania, żebyś zaczął tworzyć swoje produkty. Na moim kanale w kolejnych filmach również będę dzielić się z Tobą, jak wykorzystywać sztuczną inteligencję do tworzenia swoich produktów i jak automatyzować całą tą sprzedaż. Dlatego jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam Cię do subskrypcji, żebyś nie przegapił żadnego z moich odcinków. Tymczasem dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu. Daj like, jeśli Ci się podobało, udostępnij dalej, skomentuj, jak jest u Ciebie, czy tworzysz już jakieś produkty online, czy dopiero stoisz przed tą decyzją, żeby zacząć tworzyć w ogóle swój biznes przez internet, lub być może masz już markę, ale nie masz jeszcze żadnego produktu. Ciekawa jestem, na jakim etapie swojego biznesu w internecie jesteś. Tymczasem dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie do końca i zachęcam Cię do obejrzenia innych moich filmów na kanale w temacie budowania biznesu i projektowania w Canvie. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.